Cześć! Pamiętacie jeden z ostatnich odcinków, w którym to opowiadałem o największych sensacjach w historii Ligi Mistrzów oraz Ligi Europy? Wśród nich padła między innymi nazwa drużyny Dnipro Dniepropietrowsk. Dziś przedstawię Wam dalsze losy drużyny, która w roku dwa tysiące piętnastym grała w finale Ligi Europy, a później co się z nią stało? Zaraz się przekonacie. W roku dwa tysiące piętnastym Dnipro Dniepropietrowsk pokazało światu, że na Ukrainie liczą się również inne kluby poza Dynamem Kijów oraz Szachtarem Donieck. Zespół ten dysponował wówczas ogromnym potencjałem. Nikt jednak nie spodziewał się, że jest w stanie zajść aż tak daleko. Nikola Kalinić, Jewhen Konoplianka oraz Rusłan Rotan. Ci gracze stanowili wówczas o sile Dnipro. W drodze do finału udało im się ograć Ajax, Saint-Étienne czy Napoli. Wszystko to w obliczu wielu niedogodności. Główną z nich była wojna na Ukrainie oraz trudna sytuacja polityczna kraju. Dnipro nie mogło rozgrywać meczów na swoim stadionie. Ich arenę stanowił oddalony o prawie pięćset kilometrów od siedziby obiekt znajdujący się w Kijowie. Jako że Dnipro jest miastem mocno wysuniętym na wschód, transport na mecze wyjazdowe również stanowił duże problemy. Mimo tego drużyna biało-niebiesko-błękitnych sprawiła sensację w Lidze Europy czternaście piętnaście. Dotrzeć do finału udało jej się głównie dzięki świetnej grze w meczach domowych. W fazie pucharowej wygrali w każdym meczu rozgrywanym na Ukrainie. W finale również byli bardzo blisko sensacji. Na Stadionie Narodowym w Warszawie prowadzili jeden do zera. Ostatecznie bramki Krychowiaka i Bakki oddarły ich ze złudzeń, jednak i tak sama możliwość zagrania w tym meczu jest uważana za największy sukces w historii drużyny. Kolejny sezon zdecydowanie nie był już tak szczęśliwy dla Dnipra. Już po pierwszym dwumeczu drużyna odpadła z eliminacji Ligi Mistrzów. Ligę Europy zakończyła na fazie grupowej. Przyczyna była prosta. Drużyna po swoim wielkim sukcesie została rozkupiona. Konoplianka zasilił Sewillę. Kalinić trafił do Fiorentiny. W tamtym czasie nikt nie zdawał sobie jednak sprawy z tego, że słabe wyniki w europejskich pucharach mogą zwiastować totalną klęskę. Problemy klubu nasiliła wojna. Właściciel Dnipro, Ihor Kolomyjski, opuścił kraj na rzecz Szwajcarii i U S A. Oddalając się od swojej ojczyzny, oddalił również się od klubu. Zaprzestał finansowania Dnipro. W klubowej kasie zabrakło pieniędzy. Kierownictwo zalegało z opłacaniem kontraktów, za co było notorycznie karane. Najpierw odjęciem punktów, a później degradacją. Zawodnicy, którzy przed kilkoma laty stanowili silny i nieustraszony zespół, porozwiązywali swoje umowy z Dniprem. Ostatecznie zespołowi odebrano status drużyny zawodowej i trafiła do ligi amatorskiej, chyląc się ku upadkowi. Na dziś to już wszystko. Na koniec chciałbym Was zaprosić do lajkowania fanpage'a, który znajduje się na Facebooku, Zawód Typer. Link do niego znajdziecie w opisie. Znajdziecie na tym fanpage'u mnóstwo ciekawostek, newsów, a także historii różnych unikalnych piłkarskich zdjęć. Ponadto zapraszam Was również do dołączenia do największej typerskiej grupy w Polsce, Zawód Typer. Link również w opisie. Do tego oczywiście subskrypcja kanału. No i do zobaczenia w następnym odcinku.